A ty, Łukaszku?
No ja mam tylko dwie.
Bo to gorszy jesteś od taty.
<laughs> Ale ja ile razy mówiłem, że pojadę, kupię sobie, to po co ci, bo masz te. Masz łatki. Kurna, ja sobie teraz kupię.
<laughs> Sknera ojciec, nie?
Tak, bo kurczę, łatki. A co ja będę łatki?
No.
Łatki to są w ostateczności już.
No.
To, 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 to następne te, tych pięciu jeszcze nie przebił, to <laughs> przykładam. <laughs> To tak czasami można też.
<laughs> A jak to było? Z tym montażem tej dętki?
Ja założę.
Ale niby dwadzieścia stopni i tego, a zimno, nie?
No, ja mam takie te, o.
No, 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 to są ściągacze takie.
No, to są ściągacze na nogi. <laughs> Na,
Na ręce to się nagrywa.
i na ręce się.
A jaka to była bułka? Nie francuska, jaka? Piekarska.
Piekarska, to nie była francuska, tylko piekarska.
No, bo jadłem, popiłem. To mogę teraz jechać, tylko nie mam na czym. Ale zimno już.
Bo ja ci mogę pomóc, jak chcesz.
No to pomóc ci? No pomóc ci, Walerian?
Nawet.
No to ci pomogę. <laughs> Prawo.
No i z tamtej strony weź, a ja z tej i ściągniemy ją jakoś tam tak trochę.
No tylko mnie nie pobijcie, bo ja wam nic nie zrobiłem.
Tak, jest. Bez żadnego
Młodość to młodość. Dalej to wino dobre. <laughs> A się zdenerwował, obraził się na nas, poszedł się idzie pompować. Nie obrażaj się na nas.
Przecież ta opona już jest tak wyświetlana, że wchodzi rękoma. Te nowe jeszcze są takie, ten, że tu nie wejdzie.
Bo to nie opona, to, to już papier, no ale...
No.
Ale no... Musimy jechać do tego Decathlonu, kupić i zmienić, no.
Zjemy tą czekoladę, całe
Ja nie chcę już.
Jeszcze,
Nie, nie, no daj tacie też. Ja już, przecież jeszcze ja mam tą czekoladę. To musimy też zjeść, bo... A następnym przystanku zjemy.
jeszcze jeden kawałek.
O. <laughs>
Na siłę. I my się podzielimy jeszcze.
Panie Walerianie, nie, ja nie chcę. Panie Walerianku, nic się pan nie denerwuje. Jeszcze jest jedna czekolada.
Jeszcze jedna.
Przytrzymaj. Jeszcze nie śpiewałem uciekaj, uciekaj. Kurwa, myślałem, że tego, ale to tak od razu nie da rady.
Kurna, to hamulca. Hamulce też trzeba podciągnąć. Ten przedni w ogóle nie trzyma.
No, gumki trzeba zrobić. O.
No dawaj mi na dół, no co? No kurczę, po co to, to nie dociska to?
Nie? Nie dociskać?
Góry.
Co teraz? Na jedynkę.
A tu ty myślałeś, że na siódemce?
Nie, tu ma być czwóreczka.
No czwóreczka, to trzeba mieć nóżki do czwóreczki, jak tu.
Czwóreczka i środeczek.
No weź wycofaj.
Co? Aha. Ile jeszcze?
Nie da.
A to równo te koło jest?
Równo. To nie jest.
Co?
No.
A.
Opiera się i ja.
To do, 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 do. No, dziękuję.
Jeszcze sto razy.
No, wyszło dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
dziewięćdziesiąt dziewięć to tak. Widzisz? Przepuszcza.
Co przepraszam? Pompka.
No, czasami. A wentyl będzie trzymał?
A ten. A jest ten?
To daj, to ja...
Pierścionek?
Nóżka tu jest bardzo dobra.
To tata kupił. Kupiliśmy, pamiętasz, w Lidlu, nie? Czy tu było?
Ja, to ja tu nie byłem.
To nie, to...
Która to jest ta wątroba? To, no? To, to.
To jest pierwszy.
Ona pompuje coś w ogóle?
Nie, nie, nie pompuję w ogóle.
No ja już nie wiem. Jezu, Jezu, co ja
To weź swoją na to.
To jest swoją. Twoja jest, jest większa.
Nie.
No jak to nie? Kiedy tak? Tu jest ten kawałek tylko, widzisz? A twoja ma jeszcze teleskop.
Teleskop. Jaki teleskop?
A ostry ten twój nóż jest?
A jak? Ostry.
Jego?
No weź.
No jest ostry.
Co się opierasz? <laughs> Krzyczałeś, że się opieram, a sam się opierasz.
Ale nie kręcę, a ty kręciłeś.
Tak. Kręcę.
Ręce, pęce, której ręce?
Ręce, pęce w prawe ręce. Trzymasz się.
Nie, bo ja mogę ten rower wam przyprowadzić.
Jak?
Czy to tam o kant dupy taka propozycja.
Dlaczego?
Jak przyprowadzić?
No przyprowadzę.
A gdzie jest ten, ten wentylek cały?
No
A
No ty...
tam, że...
zobacz, ja położyłem tutaj ten wentylek, nie? Tu był. A ty żeś to podniósł. I już go nie ma. Nie patrzyłeś. Mówiłeś, że trzeba patrzeć.
A w nowej dętce nie było?
Nie było. Chyba.
Trzeba popatrzeć.
Będzie wszystko.
Tak. To nie na magnes tego nie znajdziesz. Jak ty to podniosłeś, to to poleciało nie wiadomo gdzie.
Nie marudź. No i dobrze poleciało i dobrze, i będzie rozmowa.
Łukasz, chodź, nie denerwuj się. Łukaszku, chodź no tutaj, tata znajdzie. Chodź, jeszcze mamy czas. Nie denerwuj się.
Tak.
Ty, wasz, chodź no tu, bo masz ten nóż. Ja będę trzymał, ty będziesz ciął. No wyglądam jak ostatnia kurwa przed...
<laughs> Falbankia.
No. A dwadzieścia parę złotych dałem za to, wie. Poczekaj, teraz to.
Już się plują? No bo to są krwi, nie?
No dobra, jeszcze tutaj przyszedłem. Nie, no mi palca nie upierdol.
Nie ma obawy.
Palca, palca nie wejdzie, dobra. Poczekaj, teraz to. Trzecie, drugie. Na zdrówko. O. I oczekaj. Tutaj nie ma.
Kurna, teraz to mnie jest rzeczywiście było.
No dobra, teraz tutaj już. O. Nie, nie, no jeszcze. No i super.
Jeszcze tu.
O, jeszcze tu.
Tak?
Nie, nie, no to tak.
Dobrze. No dobra. No i poczekaj, tutaj.
A tutaj ten krótki to tak da radę?
No nie, nie, to nie przeszkadza.
Najwyżej po kostce.
Ręczki sobie wezmę do, jak pójdę do pracy, to skleję.
A mogę ten, jutro...
Możesz jak